Kiedy wydano ustawy norymberskie, to Hermann Göring powiedział: o tym, kto jest Żydem w III Rzeszy, decyduję ja. No i rozumiem, że kto jest przestępcą w Polsce, będzie decydował pan Mateusz Morawiecki, prawda, albo ktokolwiek inny. W państwie ma rządzić prawo, ludzie muszą wiedzieć, jasno napisane, prawda, co komu wolno, a co komu nie wolno. I tyle, a nie, jeżeli ludzie słyszą, że nie będzie decydowało prawo, tylko cokolwiek innego, no to zaczynają się bać.
Szanowni Państwo, podchodząc bardziej technicznie i z perspektywy państwa polskiego, pan minister Morawiecki jako superminister kolejny raz zalicza wpadkę, zaczyna gonić tutaj Ryszarda Petru i mamy obawy, że właśnie to, co mówi na temat prawa i poszanowania prawa, czyli tego, że jego partia stoi ponad tym prawem, będzie powodowało, że inwestorzy, których plan Morawieckiego miał ściągnąć do Polski i tak naprawdę spowodować, że będziemy mieli ten wzrost gospodarczy tak oczekiwany od ponad 25 lat i tak krytykowaną politykę poprzednich rządów, pan minister Morawiecki będzie topił takimi wypowiedziami. Dlatego też apelujemy tutaj do premier Beaty Szydło, aby zastanowiła się nad tym, czy to jest odpowiedni minister z takimi kompetencjami. Dodatkowo zwracamy też tutaj uwagę, że w kwestii tego prawa warto zweryfikować, że minister Morawiecki posiada akcje banku BZWBK i oprócz tego jest tak naprawdę osobą, która wyznacza osoby, które pracują w Komisji Nadzoru Finansowego i również nadzorują ten jego bank. Dodatkowo nadzoruje Ministerstwo Skarbu. Posiadając te akcje, niejako konkuruje z bankiem PKO, który posiada po prostu własność również publiczną. I w tym wypadku właśnie mamy przykład tego, jak człowiek, który ma bardzo szerokie kompetencje, również w prywatnej sferze potrafi to wykorzystywać, a dodatkowo kiedy jeszcze postuluje, że jego partia rządząca stoi ponad tym prawem, mamy wielkie obawy, czy to jest odpowiednia osoba na odpowiednim miejscu. Dlatego apelujemy, aby pani Beata Szydło, pani premier zastanowiła się nad tym, czy to jest właściwa osoba i zwracamy się o to, żeby po prostu zweryfikowano również te kwestie, o których przed chwileczką mówiłem.
Bardzo dziękujemy. Jeśli są jakieś pytania, to prosimy.
Czy Donald Tusk jest odpowiednią osobą na odpowiednim miejscu? Pytam o ewentualną reelekcję.
No, <clears throat> mówiąc szczerze, rola Unii Europejskiej jest w świecie bardzo niewielka. Rola Rady w Unii też nie jest taka największa i rola przewodniczącego Rady, który właściwie tylko ustala terminy posiedzeń, prawda, takie rzeczy robi, jest też niewielka, więc co to za różnica?